I tu właśnie jest odniesienie do tego, co już powiedziałem. Chodzi właśnie o to, że fałszywy Kościół charakteryzuje się przepowiadaniem innej Ewangelii. Nie z mocy Ducha Świętego, ale z mocy Anioła Światłości. Dlatego, mówi święty Paweł, choćbyśmy my lub anioł z nieba głosił wam inną Ewangelię, anatema, niech będzie przeklęty. To, co powiedział Roberto de Mattei, nastąpiła absolutyzacja władzy kościelnej, autorytety władzy kościelnej. Co to znaczy? To znaczy papolatria. Kiedy w miejsce Boga w świątyni stawiamy człowieka. Musimy pamiętać, że autorytet władzy kościelnej jest nadany przez Boga i jest sprawowany w imieniu Boga, a nie na miejscu Boga. I to jest kolejny powód, dla którego tak wielu nie, jest zwiedzionych. Apostołowie też oglądali się na faryzeuszy i uczonych w piśmie. Dlaczego oni nie przyjmują prawdy? Więc Pan Jezus im odpowiedział: zostawcie ich. To są ślepi przewodnicy ślepych.
No już bardziej wyraźnie to już się nie można było wyrazić. Ja powiem tak, no ja nie wiem, co ten ksiądz Murziński to on jest, ale znowu Państwu wyjaśnię, co on przez to chciał powiedzieć. No więc po pierwsze, żyjemy w kościele, który po prostu swoją, swoje nauczanie nie bierze od, moc nauczania nie bierze od Ducha Świętego, tylko bierze od Anioła Światłości, czyli mówiąc prosto od Lucyfera. No żyjemy po prostu w kościele tym naszym tutaj katolickim, który według księdza Murzyńskiego jest, prawda, inspirowany przez Lucyfera. A co jest objawem tego według księdza? I to jest właśnie tego fragmentu w ogóle najważniejsza kwintesencja po prostu. To jest jedno słowo. Papolatria. Czyli mówiąc yy, <laughs> po polsku, yy, oddawanie kultu czy czci papieżowi. Ale w tym znaczeniu takim oczywiście, tym kultycznym, bo jak jest słowo inne, tak demonolatria, czyli oddawanie czci demonom na przykład, to tak samo papolatria oznacza, że oddajemy kult papieżowi. Jak on by stał się dla nas takim Bogiem albo bożkiem. No to kto mógł coś takiego wymyślić, jak, jak nie protestant po prostu? A to mówi ksiądz niby katolicki w koloratce. Papolatria. Czcimy papieża jako Boga. No i to dla niego jest też objawem to, że, że ten antychrześcijanizm wszedł po prostu do kościoła. No ja mówię po prostu, trzeba, co ja mogę księdzu życzyć? No mogę tylko życzyć, żeby wziął i sobie po prostu strzeże, strzelił po prostu w łepetynę, żeby mu się tam szare komórki jakoś inaczej poustawiały, bo już trzeba być... Aha, właśnie, <laughs> chciałem powiedzieć ślepcem, ale jeszcze to warto dokończyć, że on na koniec jeszcze mówi o tych apostołach, którzy na początku oczywiście należeli do synagogi żydowskiej i, prawda, patrzyli, jaka jest reakcja tych władz żydowskich, czyli tych, tych Sanhedrynu, tych, tych, tych faryzeuszy. No i oni nie szli za Jezusem. No Jezus nazywał właśnie, właśnie tych faryzeuszy, że zostawcie ich, to są ślepcy, przewodnicy ślepców, czyli tych innych Żydów z synagogi. No i tutaj tak samo ksiądz to odnosi Murziński do księży, którzy akurat nie idą za tymi jej, jego mądrymi słowami, tylko pozostają w, tej, w tym kościele, prawda, w tej, w tej, w tej, w tym w kościele spustoszenia, w tym kościele tej nierządnicy i idą, prawda, za czczeniem papieża jako kultu, jako Boga i to są ci po prostu ślepcy. No i co z takim człowiekiem można porozmawiać? No po prostu yy, <laughs> no to protestanci już nie mają <laughs> niektórzy takich poglądów po prostu krwiożerczych, no bo to jest po prostu bzdura. A jak jeszcze to mówię, ksiądz katolicki w cudzysłowie, no naprawdę w cudzysłowie głosi, no to co można powiedzieć po prostu po tego? Weź człowieku se normalnie, nie wiem, strzel se litra wódki, może po prostu ci pomoże, jak wytrzeźwiejesz, albo no nie wiem już, co można wymyślić na takie głupoty.
Z tego wynika następny, światowe braterstwo. Na miejsce głoszenia Królestwa Niebieskiego głosi się ideę masońską światowego braterstwa.
Następnie mamy świętowanie reformacji. Zamiast napiętnowania herezji i zaproszenia do powrotu do Kościoła, mamy rehabilitację Lutra w celu pojednania katolików i protestantów w czymś, co na pewno nie jest Kościołem Świętym. Same świętowanie reformu, reformacji jest jakimś, jakimś nieporozumieniem, wielkim nieporozumieniem, najdelikatniej mówiąc. A my od tych, obok tych wszystkich spraw już przeszliśmy obok, przyzwyczailiśmy się do nich. My się znajdziemy w fałszywym kościele bez mrugnięcia okiem i tu wraca potrzeba oświecenia sumień, bo mało kto już jest zdolny do zobaczenia tej prawdy, o której mówię.
A jaką ty, człowieku, prawdę mówisz? Takie androny, no to po prostu ja nie słyszałem nawet u Szustaka. Muszę to powtórzyć, nie słyszałem nawet u Szustaka takich bzdur. Ale ten fragment jest dobry pod dwoma względami, bo tutaj ksiądz, prawda, Murziński starał się nam podać, jakie będą jedne z cech tego fałszywego kościoła, w którym się znajdujemy. No i podał tutaj, że braterstwo ludów, <laughs> prawda, na tej zasadzie, czyli to takie masońskie braterstwo i drugie, prawda, że tutaj tam czczenie tej reformacji, co oczywiście nie było zbyt mądre, to jeszcze tam kiedyś będą odcinki o protestantyzmie, będziemy kręcili, to sobie więcej porozmawiamy, no ale chodziło tutaj, że on w tym momencie to podał, że te, te, te spotkanie ekumeniczne z protestantami to doprowadzą do jakiegoś synkretycznego kościoła powstania, no i, i tutaj to są jedne z tych cech, które on uważa za, za, za ten, tą, tą, tą nierządnicę, prawda, ten, ten zły kościół, że takimi cechami się będzie charakteryzował. Ja powiem człowieku, to jest najlepszy przykład na to, że jak się jest takie stwierdzenie psychologiczne, że to, co jeden gościu oskarża yy, niepra-, niepra-, znaczy niesprawiedliwie innych o to, to sam to zazwyczaj robi. I ja powiem tyle, masoneria, prawda, i protestantyzm. No żeś, mówię, to coś powiedziałem wcześniej, twoja po prostu, jak to się mówi, yy, ten sposób wysławiania się, jaki posiadasz, to ja mówię, tylko u masonów widziałem coś takiego, ten sposób ukrywania myśli i tak dalej. Tylko u masonów widziałem. A sam tutaj oskarżasz Kościół o to tego. A druga sprawa, no mówię, tyle poglądów żeś przedstawił takich czysto protestanckich i, i jeszcze śmiesz po prostu oskarżać tutaj o Kościół <laughs> o spotkania z protestantyzmem, że to będzie jakiś synkretyzm. No człowieku po prostu, no to jest coś niesamowitego. Takie zakręcenie w twoim umyśle się w głowie po prostu nie mieści. No ale mówię, jest to jawny przykład, że, że Pan Bóg odbiera rozum tym, którzy po prostu coś chcą wbrew prawdzie zrobić. Tak jak ty w tym momencie, człowieku, to robisz. Tyle w tym momencie.
I to właśnie w tych słowach zawiera się prawda, że druga bestia Apokalipsy, fałszywy prorok, człowiek grzechu, przygotowuje drogę dla pierwszej, uwierzytelni pierwszą i przed nią będzie wykonywał swoją władzę. Podobnie jak kolejni wikariusze Chrystusa nie wykonują swojej władzy, ale przed Chrystusem wykonują władzę nadaną im przez Chrystusa.
No i proszę, na samo zakończenie mamy tutaj definicję tego, czym według wiernego katolika, co mówię oczywiście z przekąsem, czyli księdza Murzyńskiego, znaczy jaka jest definicja współczesnego papiestwa za papieża Franciszka. A więc to fałszywy prorok, człowiek grzechu. No i tutaj jeszcze się księdzu Murzyńskiemu muszę powiedzieć na koniec, oczywiście też yy, rozum go opuści, bo akurat określenie człowiek grzechu to się odnosi do antychrysta właściwego, a nie do drugiej bestii, czyli fałszywego proroka. Czyli nawet już mu tutaj komórki zaczęły się mieszać pod ten koniec, no ale jak ktoś występuje przeciwko prawdzie, co już mówiłem, to się nie ma co dziwić, że Pan Bóg rozum odbiera. No i oczywiście na koniec potwierdza, że to yy, ten człowiek grzechu, <laughs> w cudzysłowie, czyli papież oczywiście aktualny, pełni taką, będzie pełnił taką funkcję przed antychrystem właściwym, jak powiedzmy papieże inni pełnili przed, prawda, przed Jezusem Chrystusem. No czyli wskazał na to, co on rozumie przez to, w którym kierunku poszło papiestwo. No po prostu gratulacje, gratulacje szczególnie dla tych ludzi z prawicowej strony, którzy sobie przyjęli takiego faceta po prostu za swojego idola, z którego po prostu ust czerpią mądrości, oczywiście znowuż mówię z przekąsem, i nauki, oczywiście mówię z przekąsem, i jeszcze przy tym uważają się prawowiernymi katolikami. No to ludzie, co się tutaj po prostu przejmować? Zacznijcie w ogóle czytać Lutra po prostu, yy, yy, Zwingla powiedzmy, jakichś jeszcze innych tych <laughs> protestantów. Będziecie mieli dużo, jak to się mówi, ciekawsze lektury, a poziom jest mniej więcej ten sam. Także tyle, co ja mogę powiedzieć. Zwiedzenie jest naprawdę duże w dzisiejszych czasach i no po prostu ludzie jak, jak stado baranów po prostu yy, od jednego do drugiego po prostu się yy, tylko kręcą i, i tyle. No ale trzeba mieć trochę rozumu, wiedzy religijnej. No przecież jesteście niby katolikami, jeszcze prawicowymi. No to chyba zobowiązuje. A jesteście, mówię to z całą świadomością, jesteście gorsi od bandy lewaków w tym momencie. Słuchając takich ludzi, jesteście gorsi od bandy lewaków. Bo Szustak, jakie głupoty gadał, no to był po prostu kabaret, ale on zmieniał po prostu stare prawdy i można go było przyłapać jak uczniaka. A tutaj po prostu prawicowego zwodziciela, że się dostali, który przez jakieś swoje problemy wewnętrzne albo nie wiem co, Czuję się po prostu pokrzywdzony. I w Kościele jest dużo takich i niestety muszę powiedzieć, yy, słuszna idea intronizacji Chrystusa Króla od samego początku napotykała właśnie na księży, którzy mieli jakieś problemy z sobą. Niestety tak to trwa i dlatego jest to jeden z przyczyn, dlaczego po prostu wprowadzenie też się tego przeciąga. Bo co ma powiedzieć, pomyśleć sobie hierarcha, która widzi takich prom- promotorów w cudzysłowie tego kultu po prostu i tego nabożeństwa. Także polecam wszystkim ludziom, którzy uważają się za prawicowców, naprawdę poważne zastanawianie się nad niektórymi rzeczami, a przede wszystkim nad jakością swojej własnej wiary, jeżeli słuchacie takiego rodzaju człowieka. No i oczywiście polecam też, co najważniejsze, modlić się o ukojenie i o nawrócenie dla księdza Mrozińskiego, który, który twierdzi, że żyjemy, prawda, w, w kościele, który jest nierządnicą apokaliptyczną i noszoną przez bestię. A papież, prawda, fałszywym prorokiem. No to po prostu na koniec jeszcze raz powtórzę moje gratulacje dla po prostu dla waszej inteligencji.